Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić ten oto splot. Splot ten nazywa się podwójny półsłupek. Tak on wygląda. Ja użyłam do tego splotu dwóch kolorów włóczek. Wy oczywiście możecie użyć jednego koloru, możecie użyć wielu kolorów. Zależy, jaki macie projekt. Jak go wykonać? Łańcuszek powinien mieć parzystą liczbę oczek. Ja dla przykładu zrobię tutaj łańcuszek z dwunastu oczek. Mam łańcuszek już z dwunastu oczek. I teraz rozpoczynam robić półsłupki od drugiego oczka od szydełka. Jedno oczko, drugie. Wbijam się i w tym oczku teraz zrobię dwa półsłupki. Czyli biorę, przekładam włóczkę pod oczkiem, mam dwie pętelki na szydełku, chwytam włóczkę i przekładam przez te dwie pętelki. Jeden półsłupek. I znowu wbijam się w to samo miejsce, chwytam włóczkę, przekładam pod oczkiem, mam dwie pętelki na szydełku i znowu chwytam włóczkę i przekładam przez dwie pętelki. Następnie omijam jedno oczko i wbijam się w kolejne i znowu robię w nim dwa półsłupki. Jeden półsłupek i w tym samym oczku jeszcze jeden półsłupek. I znowu omijam jedno oczko, wbijam się w kolejne i znowu robię dwa półsłupki w tym oczku. I tak robię do końca tego rzędu, że jedno oczko omijam i w kolejnym, co drugim oczku robię po dwa półsłupki. I na końcu rząd kończę w ten sposób, że robię w ostatnim oczku dwa półsłupki. Czyli tak znowu tu zostają się dwa oczka wolne, więc jedno omijam i w ostatnim robię dwa półsłupki. Mam zrobiony pierwszy rząd. Przechodzę do rzędu drugiego i znowu jedno oczko w górę, przekręcam robótkę. I teraz każdy następny rząd, jak będę rozpoczynała, to nie rozpoczynam od drugiego oczka od szydełka, tylko od trzeciego oczka od szydełka. jeden, dwa, trzy. I teraz w tym trzecim oczku od szydełka robię dwa półsłupki, czyli znowu wbijam się pod oczko, chwytam włóczkę, mam dwie pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pętelki. I jeszcze raz wbijam się w to samo oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod pętelką, pod oczkiem, Mam dwie pętelki, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pętelki. I znowu, tak jak w poprzednim rzędzie, jedno oczko omijam i w kolejnym robię dwa półsłupki. Czyli jeden półsłupek i w tym samym oczku drugi półsłupek. I tak teraz robię do końca rzędu. Jedno oczko omijam i w kolejnym dwa półsłupki i rząd skończę, że w ostatnim oczku zrobię dwa półsłupki. Jedno oczko omijam i ostatnie, tutaj w ostatnim oczku robię dwa półsłupki. I mam zrobione dwa rzędy. Teraz będę robiła, będę dołączała drugi, drugi kolor włóczki i dwa kolejne rzędy zrobię właśnie tym drugim kolorem włóczki, ciemnym różowym. Czyli to jedno oczko w górę, które teraz muszę zrobić, przerabiam tym kolorem nowym, czyli ciemnym różowym. I przekręcam robótkę. I znowu trzy oczka odliczam, jeden, dwa, trzy i w trzecim wbijam się i robię dwa półsłupki. Znowu jedno oczko omijam i przechodzę do kolejnego i robię dwa półsłupki. I tak robię do końca okrążenia. Jedno oczko omijam i w kolejnym dwa półsłupki. I mam trzeci rząd skończony. Przechodzę do czwartego rzędu, czyli jedno oczko w górę i robię tym samym kolorem, jak już wspominałam, po dwa rzędy robię tymi, dwa rzędy robię jednym kolorem. Czyli trzecie oczko od szydełka, jeden, dwa, trzy i znowu wbijam się pod oczko i robię dwa półsłupki w oczku. Omijam oczko i w kolejnym znowu dwa półsłupki. Mam już zrobione cztery rzędy i teraz zmieniam znowu kolor, czyli ten kolor, który tu zostawiłam, nie ucinałam włóczki i go teraz po prostu tylko przełożę do góry. Ten zostawiam, nie ucinam, przekładam do góry i robię oczko w górę. Przekręcam robótkę i znowu od trzeciego oczka od szydełka jeden, dwa, trzy robię dwa półsłupki.
I piąty rząd mam skończony. I teraz robię rząd piąty, szósty. Jedno oczko w górę, przekręcam robótkę i znowu od trzeciego oczka od szydełka jeden, dwa, trzy, dwa półsłupki. I mam już zrobionych sześć rzędów. I teraz znowu zmieniam kolor, czyli znowu ten różowy jasny zostaje mi się tutaj, a do góry przekładam ten różowy ciemny i robię jedno oczko w górę. I jak poprzednie rzędy przekręcam robótkę i znowu od trzeciego oczka od szydełka. Jak tutaj nam to oczko z poprzedniej włóczki się robi większe, to po prostu lekko trzeba tylko wziąć, pociągnąć, żeby to oczko się zmniejszyło. Ale nie można też za bardzo zmniejszać tego oczka, bo potem będzie ciężko przerabiać. I od trzeciego oczka od szydełka jeden, dwa, trzy. Znowu powtarzam ten rząd, tak jak poprzednie. I każdy rząd kończę dwoma półsłupkami i tak właśnie wychodzi ta robótka. Oczywiście, jeżeli zrobimy większy kawałek, to ona wygląda w ten sposób. I jest to bardzo fajny wzór, bardzo prosty do wykonania i można robić tutaj właśnie różne kombinacje z kolorami. Można użyć tylko jednego koloru, można dwóch, można kilku kolorów użyć. Nie trzeba robić dwóch rzędów kolorem tej samej włóczki. Można po jednym rzędzie zrobić, można po trzy, po cztery. Naprawdę to już zależy od Waszej wyobraźni i od tego, jak chcecie, żeby wyglądał Wasz projekt.